Rozdział ósmy. Jezus zaś udał się na Górę Oliwną. O świcie ponownie przyszedł do świątyni i cały lud szedł do niego. A on usiadł i ich nauczał. Uczeni w piśmie i faryzeusze zaś przyprowadzili kobietę przyłapaną na zdradzie małżeńskiej. A gdy postawili ją pośrodku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, tę kobietę przyłapano na gorącym uczynku, jak dopuszczała się zdrady małżeńskiej. W prawie Mojżesz przykazał nam takie kamienować. Co więc ty powiesz? A mówili to, wystawiając go na próbę, aby mieć powód do oskarżenia go. Jezus zaś schylił się i pisał palcem po ziemi. Lecz gdy oni nie przestawali go pytać, podniósł się i powiedział do nich: Ten z was, który jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I ponownie schylił się i pisał po ziemi. Gdy zaś oni to usłyszeli, zaczęli wychodzić jeden po drugim, począwszy od starszych. Jezus został sam, a kobieta stała tam, gdzie była pośrodku. A Jezus podniósł się i powiedział do niej: Kobieto, gdzie oni są? Nikt cię nie potępił? Ona zaś rzekła: Nikt, Panie. Jezus powiedział: Ja cię nie potępiam. Idź i odtąd już więcej nie grzesz. Ponownie więc Jezus przemówił do nich i powiedział: Ja jestem światłem świata. Ten, kto idzie za mną, w żadnym razie nie będzie chodził w ciemności, ale będzie miał światło życia. Wtedy faryzeusze powiedzieli do niego: Ty sam o sobie świadczysz, twoje świadectwo nie jest prawdziwe. Jezus odpowiadając rzekł do nich: Nawet jeśli ja świadczę sam o sobie, moje świadectwo jest prawdziwe, bo wiem, skąd przyszedłem i dokąd idę. Wy zaś nie wiecie, skąd przyszedłem ani dokąd idę. Wy sądzicie według ciała, ja nie sądzę nikogo. Ale nawet jeśli sądzę, to mój sąd jest prawdziwy, gdyż nie jestem sam, lecz ja i Ojciec, który mnie posłał. A i w waszym prawie jest napisane, że świadectwo dwóch ludzi jest prawdziwe. Ja sam świadczę o sobie i świadczy o mnie Ojciec, który mnie posłał. Powiedzieli więc do niego: Gdzie jest twój Ojciec? Jezus odpowiedział: Nie znacie ani mnie, ani mojego Ojca. Gdybyście mnie znali, znalibyście i mojego Ojca. Słowa te wypowiedział w skarbcu, gdy nauczał w świątyni, i nikt go nie pochwycił, gdyż jeszcze nie nadeszła jego godzina. Ponownie więc powiedział do nich: Ja odchodzę, a wy będziecie mnie szukać i umrzecie w swoim grzechu. Dokąd ja idę, wy przyjść nie możecie. Wtedy Żydzi rzekli: Czyżby miał się zabić, bo mówi: Dokąd ja idę, wy przyjść nie możecie? A on powiedział do nich: Wy jesteście z dołu, ja jestem z góry. Wy jesteście z tego świata, ja nie jestem z tego świata.
Powiedziałem więc wam, że umrzecie w swoich grzechach. Jeśli bowiem nie uwierzycie, że ja jestem, umrzecie w swoich grzechach. Wtedy rzekli do niego: Kim ty jesteś? Jezus im powiedział: Tym właśnie, co wam też mówię. Wiele mam o was do powiedzenia i do osądzenia, ale ten, który mnie posłał, jest prawdziwy, a ja, co usłyszałem od niego, to mówię światu. Nie zrozumieli, że mówił im o Ojcu. Jezus powiedział więc do nich: Kiedy wzniesiecie Syna Człowieka, wtedy poznacie, że ja jestem i że nic nie czynię sam od siebie, ale jak mnie Ojciec nauczył, to mówię. A ten, który mnie posłał, jest ze mną, nie zostawi mnie samego, bo ja zawsze czynię to, co jest mu miłe. Kiedy to mówił, wielu w niego uwierzyło. Wtedy Jezus powiedział do tych Żydów, którzy mu uwierzyli: Jeśli trwacie w moim słowie, prawdziwie jesteście moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Odpowiedzieli mu: Jesteśmy nasieniem Abrahama i jeszcze nigdy nie byliśmy niczyimi niewolnikami. Jak to jest, że mówisz, staniecie się wolni? Jezus im odpowiedział: Zaprawdę, zaprawdę mówię wam, każdy, kto popełnia grzech, jest niewolnikiem grzechu. Niewolnik zaś nie pozostaje w domu na zawsze, syn pozostaje na zawsze. Jeśli więc syn was wyzwoli, będziecie rzeczywiście wolni. Wiem, że jesteście nasieniem Abrahama, ale szukacie sposobności, aby mnie zabić, bo moje słowo nie ma w was miejsca. Ja mówię to, co zobaczyłem u mojego Ojca, tak więc i wy czynicie to, co usłyszeliście od waszego Ojca. Oni odpowiadając, rzekli do niego: Naszym ojcem jest Abraham. Jezus im powiedział: Gdybyście byli dziećmi Abrahama, czynilibyście dzieła Abrahama. Ale teraz szukacie sposobności, aby mnie zabić. Człowieka, który powiedział wam prawdę usłyszaną od Boga. Tego Abraham nie czynił. Wy czynicie dzieła waszego ojca. Rzekli więc do niego: My nie urodziliśmy się z rozpusty, mamy jednego ojca, Boga. Powiedział do nich Jezus: Gdyby Bóg był waszym ojcem, kochalibyście mnie, bo ja z Boga wyszedłem i przyszedłem od Niego. Nie przyszedłem bowiem od siebie samego, ale On mnie posłał. Dlaczego nie rozumiecie tego, co mówię? Ponieważ nie możecie przyjąć mojego słowa. Wy jesteście z waszego ojca, diabła, i chcecie wykonywać pragnienia waszego ojca. On był mordercą od początku i nie stoi w prawdzie, gdyż nie ma w nim prawdy. Kiedy mówi kłamstwo, mówi ze swojej własności, bo jest kłamcą i jej ojcem. Ale ponieważ ja mówię prawdę, nie wierzycie mi. Kto z was wykaże mi grzech? Jeśli mówię prawdę, dlaczego mi nie wierzycie? Ten, kto jest z Boga, słucha słów Boga. Wy dlatego ich nie słuchacie, bo nie jesteście z Boga. Żydzi odpowiadając, rzekli do niego: Czy niedobrze mówimy, że jesteś Samarytaninem i masz demona? Jezus odpowiedział: Ja nie mam demona, ale szanuję mojego Ojca, a wy mnie znieważacie.
Lecz ja nie szukam swojej chwały. Jest ktoś, kto szuka jej dla mnie i sądzi. Zaprawdę, zaprawdę mówię wam, jeśli ktoś będzie zachowywał moje słowo, w żadnym razie nie ujrzy śmierci na wieki. Żydzi więc rzekli do niego: teraz wiemy, że masz demona. Abraham umarł i prorocy także, a ty mówisz: jeśli ktoś będzie zachowywał moje słowo, w żadnym razie nie zakosztuje śmierci na wieki. Czy ty jesteś większy od naszego ojca Abrahama, który umarł? Prorocy także umarli. Kim ty siebie czynisz? Jezus odpowiedział: jeśli ja sam siebie otaczam chwałą, moja chwała jest niczym. To Ojciec mój jest tym, który otacza mnie chwałą, o którym wy mówicie, że jest waszym Bogiem. Wy jednak go nie poznaliście, ale ja go znam. Jeśli powiem, że go nie znam, będę podobnym do was kłamcą, ale ja go znam i zachowuję jego słowo. Wasz ojciec Abraham uradował się, że ujrzy mój dzień, i ujrzał, i ucieszył się. Wtedy Żydzi rzekli do niego: nie masz jeszcze pięćdziesięciu lat, a widziałeś Abrahama? Powiedział im Jezus: zaprawdę, zaprawdę mówię wam, zanim Abraham zaistniał, ja jestem. Wtedy oni wzięli kamienie, aby rzucić w niego, lecz Jezus ukrył się i wyszedł ze świątyni.
Rozdział ósmy pokazuje nam, że potrzebą tych, którzy tkwią w więzach grzechu, jest życie, które wyzwala. Werset na dziś wraz z komentarzem. Werset trzeci. Uczeni w piśmie i faryzeusze zaś przyprowadzili kobietę przyłapaną na zdradzie małżeńskiej. I komentarz. W Ewangelii tej wybrano dziewięć przypadków dowodzących, że Pan Jezus jest dla ludzi życiem i zaopatrzeniem w życie. Pierwsze sześć, opisane w rozdziałach od trzeciego do siódmego, tworzy grupę znaków pokazujących stronę pozytywną. To, że Pan Jezus jest dla nas życiem i zaopatrzeniem w życie, aby nas odrodzić, zaspokoić, uzdrowić, ożywić, nakarmić i ugasić nasze pragnienie. Pozostałe trzy, opisane w rozdziałach od ósmego do jedenastego, tworzą grupę znaków pokazujących stronę negatywną. To, że Pan jest dla nas życiem, aby nas wybawić od trzech głównych negatywnych rzeczy: grzechu, ślepoty i śmierci. Przypadek przedstawiony w tym rozdziale ukazuje wszystko, co wiąże się z problemem grzechu. Po pierwsze, źródło grzechu – diabła. Po drugie, trzy główne rodzaje grzechu: zdradę małżeńską wraz z rozpustą, zabójstwo i kłamstwo. Po trzecie, więzy albo inaczej niewolę grzechu. Po czwarte, wynik, rezultat grzechu, śmierć. Po piąte, tego, który jest bez grzechu, Pana. Po szóste, tego, który ma prawo grzech potępić, Pana. Siódme, tego, który ma prawo grzech odpuścić, Pana. Ósme, tego, który może uwolnić ludzi od grzechu, Pana.
Pan to wiecznie istniejący Bóg, wielki Ja Jestem, który stał się Synem Człowieka i którego wzniesiono na krzyżu, by poniósł nasze grzechy. Dlatego ma prawo odpuścić nam grzechy. Ponadto Pan, który jest wiecznym Bogiem, może w nas wejść i być życiem i światłem, aby nas wybawić od więzów oraz ciemności grzechu. Przypadek przedstawiony w tym rozdziale pokazuje też, że religia nie jest w stanie uwolnić ludzi od grzechu i śmierci, lecz Pan Jezus, Ja Jestem, który stał się Synem Człowieka i którego wzniesiono na krzyżu za ludzi zatrutych wężowym jadem, może uczynić to, czego nie są w stanie dokonać religia ani prawo. Rozdział ten pokazuje nam, że Chrystus, wielki Ja Jestem, jest nie tylko przeciwieństwem grzechu i śmierci, lecz także religii i prawa. Werset jedenasty. Ona zaś rzekła: Nikt, Panie. Jezus powiedział: Ja cię nie potępiam, idź i odtąd już więcej nie grzesz. I komentarz. Uczeni w piśmie i faryzeusze nie mogli potępić kobiety, ponieważ wszyscy oni byli grzeszni. Tylko Pan Jezus był bez grzechu i tylko On miał prawo ją potępić, a jednak nie chciał tego zrobić.